Cześć, tu Kasia Lenart, angielski w pracy z humorem i angielski dla cyberbezpieczeństwa, CyberSec English. Dzisiaj wpadam z lekcją weekendową, z weekendową lekcją angielskiego i dzisiejsze słówka, dzisiejsze zwroty możesz wykorzystać w poniedziałkowym small talku rano w pracy. Zaczynamy. Pierwsze słówko, pierwszy zwrot to iść na spacer. Go for a walk. Go for a walk. To jest zresztą sytuacja, w której ja teraz jestem. Jestem na spacerze. I've just gone for a walk. Mamy tutaj moją codzienną trasę spacerową w Milanówku. Jak widzicie, jest całkiem ładnie. Okej, więc można powiedzieć I went for a walk. Jeśli chcesz powiedzieć, że poszedłem na szybki spacer, możesz powiedzieć I went for a brisk walk. I went for a brisk walk. A jeśli jest to leniwa przechadzka, to będzie to leisurely stroll. Leisurely stroll. I had a leisurely stroll last weekend. No dobra, jeśli pójdziesz na dłuższy spacer, na przykład 10 km, to już powiesz I went hiking. Hiking to takie spacerowanie dla sportu. Nie wiem, dlaczego ludzie to robią. Niektórzy to robią w górach. Okay, so I went hiking in the Kampinos Forest. I did 20 kilometers. Okej, dobrze. Dwa powody, dla których ludzie chodzą na spacer. Po pierwsze, wygrzewać się w słoneczku. Wygrzewać się w słoneczku, czyli bask in the sunshine, tak jak koteczki. Bask in the sunshine, piszemy bask, b a s k. Okay, to nie jest moje ulubione zajęcie. Ja wolę zostać w cieniu, so I prefer to stay in the shade. Stay in the shade. Ok, jeszcze chciałam Wam pokazać dwie rzeczy, które można spotkać na spacerze. Pierwsza za mną to jest chyba bluszcz, mam nadzieję, nie znam się. Bluszcz to ivy. So I admired lots of ivy on my walk. A druga rzecz, którą chciałam Wam pokazać, ale niestety jej nie ma, to kałuże, bo wzięły i wyschły. Ok, zobaczcie. Tu były i tu były. Tu wszędzie były kałuże jeszcze wczoraj. <laughs> A dzisiaj nie będzie na filmiku kałuże, sorry. Ale i tak słówko dostaniesz. Puddles. Puddles. Jeśli kojarzysz Peppa Pig, to tam Peppa i George zawsze mówią I love jumping up and down the muddy puddles. Ok, dobra, to masz garść słówek, które możesz wykorzystać w poniedziałkowym small talku rano w pracy na temat tego, co robiłeś w weekend. Bonusowo dorzucam jeszcze idiom, naładować bateryjki, to recharge your batteries. So I went for a walk to recharge my batteries, which I'm doing right now. Okay? Dajcie znać, który idiom, które słówko Wam się przyda do small talku. Do zobaczenia.